Przez następny tydzień większość czasu spędzam z tatą. Billy prawie codziennie przychodzi przypilnować mamy. Tato jest cały czas w stanie agonalnym. Co rano widuję się z doktorem Chadem, jest uprzejmy i szczerze przejęty. Ani słowa o konfrontacji z Bensonem. Chad robi tacie punkcję kręgosłupa, w płynie rdzeniowym wystąpiło trochę czerwonych ciałek, ale ich ilości nie wskazują na poważne porażenie. Wyniki E E G są niemiarodajne, dopóki tato jest nieprzytomny. Wszystkie te badania należało przeprowadzić już dawno temu. Tomografia mózgu nie wykazuje ani śladu guza, a jednak tato nie odzyskuje przytomności. Poziom mocznika we krwi dość wysoki, oczy zamglone, puls nieregularny. Zdaje się, że tak czy owak musieliby go zostawić na intensywnej terapii. W czwartek po południu doktor Chad siada koło mnie w pokoju taty. Wyciąga historię choroby i uważnie studiuje dane medyczne. Podnosi wzrok na mnie. Myślę, że pański ojciec umiera. Nie jestem jeszcze pewien, co się tak naprawdę stało. Przyczyną może być szereg rzeczy, ale stan pańskiego ojca wydaje się nieodwracalny. Jeżeli życzy pan sobie przeprowadzenia jeszcze jednej konsultacji, proszę bardzo. Patrzę mu w oczy. Trudno mi się pogodzić z tym, co mówi. Patrzę na tatę. Gdyby odłączyli mu w tej chwili całą aparaturę, kroplówkę, tlen, monitory, cewnik, resztę maszynerii, no byłoby po nim w kilka godzin. Nie jestem w stanie wykrztusić ani słowa. Powinien pan chyba zająć się załatwianiem spraw związanych z pogrzebem. Wiem, że matka pana jest poważnie chora. Może powinien ją pan przygotować na to, co się stanie. Moim zdaniem potrwa to jeszcze najwyżej kilka dni. Schodzę na dół do halu i dzwonię do Joan. Przekazuję jej opinię doktora. Jest wstrząśnięta, ale nie zaskoczona. To chyba najlepszy opis również mojego stanu ducha. Joan proponuje, żebyśmy się spotkali u mamy. Jadę do domu, Billy majstruje coś przy motocyklu za domem. Wywrócił się, jeżdżąc po torze strażackim i teraz próbuje naprostować nasady kół i wyklepać bak w kilku miejscach. Przedni reflektor i światła kierunkowe zostały stłuczone. Mama ogląda telewizję. Siadam koło niej. Jeżeli program skończy się przed przybyciem Joan, sam jej powiem. Akcja filmu rozgrywa się w szpitalu. Zaczynam myśleć, że już wszyscy na świecie noszą białe, niebieskie albo zielone kitle. Kończy się zatrzymanym kadrem wrzeszczącej kobiety. Zabawa po pachy. Wstaję i wyłączam odbiornik. Mama jest w szlafroku, wstała po drzemce. Nakręciła włosy na lokówki, twarz nasmarowała kremem. Jest gorącą zwolenniczką teorii, że nie wolno się opuszczać. Mamo, rozmawiałem z doktorem Chadem. Natychmiast wie, o co chodzi. I co ci powiedział Jackie? Czy on umrze? Zdaje się, że myślami jest nadal w serialu. Odgrywamy kolejny odcinek.
To ja mam być smutny, tym łatwiej. Biorę na siebie rolę dobrego, kochającego, troskliwego syna. Zdaniem doktora Chada dni taty są policzone. Radzi, żebyśmy wszczęli przygotowania do pogrzebu. Brzmi to zgodnie z konwencją gatunku. Czuję, że nie mam z tym nic wspólnego. Stary scenariusz. Wtedy mama zatyka usta pięścią i płacze. Naprawdę płacze, jak w serialu. Zarzuca mi ręce na szyję. Jest taka drobna. Nie pamiętam o tym, dopóki nie przyjdzie chwila taka jak ta. Mężczyzna jej budowy byłby na całe życie skreślony jako kurdupel, stale pod wozem. Ciekawe, jakbym sobie radził w życiu, mając pięć stóp wzrostu. <laughs> Tulę ją w objęciach, dopóki nie dobiega nas odgłos nadjeżdżającej furgonetki Joan. Joan wysiada z wozu i wchodzi do domu. Padają sobie z mamą w objęcia. Czuję się pusty, obnażony, zimny w środku. Ze zdumieniem stwierdzam, że płakałem. Do mnie jednego to jeszcze nie dotarło. Byłem taki zajęty załatwianiem, sporami, walką, że nie dopuszczałem do siebie znaczenia faktów. Mój ojciec umiera. Wszystkim nam ciężko o tym mówić, ale coś musimy przedsięwziąć. Rodzice nie mają żadnych zabezpieczeń na wypadek śmierci, tylko polisę ubezpieczeniową. Jak większość ludzi nie chcieli o tym myśleć. Mama mówi, że oboje z tatusiem są zgodni co do tego, że pogrzeb powinien być jak najskromniejszy, tylko żeby oboje byli pochowani w ziemi we wspólnym grobie. Niczego więcej nie chcą. Decydujemy się na cmentarz Świętego Krzyża, mniej więcej o dwie mile od domu rodziców. Żadnego wystawiania ciała, nic z tych rzeczy. Mama chce wydać minimum na karty mszalne, czyli na z góry opłacone msze za duszę nieśmiertelną w różnych kościołach. Jestem gotów walczyć z balsamowaniem. Widzę, że w tych trudnych chwilach potrzebna mi jest ciągła walka z czymkolwiek. To mi pozwala nie myśleć. Kiedy miałem piętnaście lat, umarł dziadek Tremont. W rodzinie znany byłem jako dobry uczeń, a do tego puściłem parę, że chcę zostać lekarzem. Dziadka mieli balsamować w jego własnej sypialni przed wystawieniem zwłok. Zajęli się tym przyjaciele domu, Downeyowie, którzy prowadzili za rogiem zakład pogrzebowy. Mnie wytypowano do pomocy przy balsamowaniu. Zanim jeszcze obejrzałem do końca drenowanie ciemnej, gęstej krwi, wycinanie wnętrzności, wypychanie policzków i oczodołów watą, moja kariera medyczna dobiegła końca. Poprzysięgłem też sobie, że nikt z ludzi, których kocham, nie zostanie poddany takim zabiegom. Po raz pierwszy musiałem dzisiaj zweryfikować tę przysięgę. Przez trzydzieści siedem lat miałem szczęście, nie musiałem podejmować decyzji w tej sprawie, ale przyszła na to pora.
Nazajutrz wybieramy się z Joan do Batesa, McKinleya i Batesa, kostnicy i zakładu pogrzebowego na Culver Boulevard. Smętna to misja, jak na słoneczny kalifornijski dzień, ale dobrze jest robić cokolwiek razem z Joan. Budynek kostnicy jest z betonu otynkowanego na kolor piaskowy, ma okna z przydymionego szkła, przez które nie widać wnętrza z ulicy. Zatrzymuję się obok licznika na parkingu, żeby wrzucić ćwierć dolara. Kiedy się odwracam, Joan stoi przed samochodem, z uznaniem patrząc na budynek. Jak myślisz, Jack, czego oni się boją? Że trupy pouciekają? Wygląda to jak zamaskowany hitlerowski bunkier. Joan otwiera kosmetyczkę, grzebie w środku. Psiakoś, zapomniałem zapakować moją posrebrzaną dwudziestkę dwójkę z perłową rękojeścią. Od tej chwili wkraczamy w sytuację. Drzwi też są z ciemnego szkła, wahadłowe, obramowane metalem. Wystrój wnętrza jest właściwie bezbarwny. Czernie, czyste szarości, biele. Stroje obsługi pod kolor. To musi być niesamowite. Spędzać całe dnie w takim miejscu, mieć stale do czynienia ze smutnymi ludźmi, ocierać się o śmierć. Mam chęć odwrócić się napięcie i wymaszerować z powrotem w zdrowe, zanieczyszczone powietrze oślepiającą jasność Culver Boulevard. Za biurkiem recepcji siedzi kobieta. W klapie jej garsonki tkwi mały goździk. Włosy ma barwy stonowanej szarości, ale wygląda młodo, najwyżej na trzydzieści pięć lat. Joan bierze gadanie na siebie. Nie bardzo słucham, co mówi. Kobieta uśmiecha się i każe nam zaczekać. Nachylam się do Joan. Chyba farbuje włosy. W odpowiedzi Joan uśmiecha się i grozi mi palcem. Prowadzą nas do małego pokoju z przydymionym oknem na ulicę. Widok różowo-beżowego automobilu sunącego majestatycznie za szybą przyprawia mnie o szok. Może w tym szkle jest jakaś specjalna substancja, która wywołuje spowolnienie ruchów? Wewnątrz wszystko jest statyczne. Za biurkiem siedzi młody człowiek o niefarbowanych blond włosach, uczesanych tak, że widać każdy ślad grzebienia. Ma niezwykle białe, niezależne od reszty ciała dłonie splecione na blacie biurka. Wita nas najsmutniejszym uśmiechem, jaki zdarzyło mi się oglądać. Jest to uśmiech piegowatego, któremu właśnie zakomunikowano, że słońce już nigdy nie zaświeci. Siadamy. Teraz już wkraczam do akcji. Nawet dobrze tu pasuje w czarnym garniturze z szarym krawatem. Mama i Joan tak mnie wystroiły. Garnitur przeznaczony był dla teścia Joan do trumny.
Teść umierał na rozedmę płuc i ostatnie duszne miesiące spędził na planowaniu własnego pogrzebu. Rzeczony garnitur zaprojektował z myślą o wystawieniu zwłok. Garnitur jest czarny, z połyskliwą podszewką o ledwie widocznym wzorku, lamowany czarnym jedwabiem. Ma wąskie klapy, ukośne patki imitujące kieszenie i trzy guziki w miejscach, gdzie nikt by się ich nie spodziewał. Pan Lazio, teść Joan, a ojciec Maria, był Włochem, a ściślej Sycylijczykiem i lubił rzeczy z fantazją. Do tego miał raptem pięć stóp i siedem cali wzrostu. Spodnie założyłem jako biodrówki, podtrzymywane wyciągniętymi do maksimum starymi szelkami taty. Mankiety koszuli wystają na dwa cale spod rękawów marynarki, o głębszym oddechu nie ma mowy. Powodem, dla którego pan Lazio nie został pochowany we wzmiankowanym ubraniu, był fakt, że w ostatnim tygodniu przed śmiercią postanowił zmienić scenariusz widowiska. Zażyczył sobie szarego garnituru, szarej trumny i czarnej poduszki, która by podkreślała siwiznę jego włosów. Skrojono zatem nowy garnitur według rozmiarów poprzedniego. Carmen, teściowa Joan, podarowała czarne ubranie mojemu ojcu, który też mierzy pięć stóp i siedem cali wzrostu. Ale tato nigdy nie chciał go założyć. Mówił, że boi się, żeby go ktoś nie postrzelił na ulicy. Jestem więc pierwszym człowiekiem, który nosi ten garnitur. Możliwe, że ostatnim. Do noszenia trumny jak znalazł. Informujemy faceta, że chodzi nam o pogrzeb możliwie najtańszy. Staramy się, żeby to zabrzmiało jak oświadczenie wynikające z głębokiej wiary religijnej, ale widzę przecież, że on nas bierze za dusi groszy. Przysuwa sobie z rogu biurka niewielki notesik i zaczyna gryzmolić liczby. Zadaje nam pytania, my odpowiadamy. Tak, pochówek, nie kremacja. Ależ kremacja kosztuje znacznie mniej. Nie szkodzi. Wykosztujemy się na ten skrawek ziemi. Nie, nie mamy własnej kwatery. Kupimy, kiedy się z tym uporamy. Nie, zwłoki jeszcze nie są martwe, ale już w drodze. Dowieziemy sami. Proszę się nie kłopotać. Są jakieś komplikacje w związku z pochowaniem obojga rodziców w jednym grobie, jedno nad drugim. Konieczna będzie betonowa piwnica. Wymagają tego przepisy kalifornijskie. No w porządku, zgadzamy się na podwójny murowany dół. W dalszej perspektywie tańszy i bardziej praktyczny. Dalej, on podaje cenę balsamowania, niezbyt wygórowaną, około siedemdziesiąt pięć dolarów. Do tej chwili pertraktację prowadziła Joan w tonie wielce dystyngowanym, umiejętnie podtrzymując wyważony dystans. Teraz ja się wtrącam.
Nie życzymy sobie balsamowania. Przez gładkie, nieruchome, bierne oblicze przebiega lekki szkwał. Ależ to przyjęty obyczaj, proszę pana. Nie zamierzamy wystawiać zwłok, więc nie ma powodu, żeby je balsamować. Ale proszę pana, tego wymaga prawo stosowane w Kalifornii. Zmarły musi zostać zabalsamowany przed pogrzebem. No a kremowani? Oni również. Żąda tego prawo stanowe Kalifornii. Uśmiecha się. Chyba tym nas zażył. Nie zamierzam spierać się godzinami nad niezabalsamowywaniem ciała. Wtedy włącza się Joan. Moja znajoma, która jest ortodoksyjną Żydówką, uzyskała pozwolenie na pogrzeb matki bez balsam- balsamowania zwłok, ponieważ zabrania tego jej religia. Czy pan to potwierdza? Facet zaplata palce w odwrotną stronę. Tak, to wyjątek od reguły prawnej, kwestia wolności wyznania. W porządku, więc w takim razie prosimy o pogrzeb żydowski. John odwraca się do mnie. Prawda, John? Kiwam głową. Już widzę, jak się będziemy krzątać po lokalnej bóżnicy, ustawiając krzyże dla zmylenia mamy. Aj, waj! Chwilowo jednak kwestia balsamowania została rozstrzygnięta. Jesteśmy przy trumnach. Urzędnik prowadzi nas korytarzem, po drodze zerkam na mijane drzwi. Nad każdymi widnieje metalowa wizytówka. Zapamiętałem dwie. Sala wieczystego spokoju i sala prawdy wieczystej. Ostatni pokój jest od ściany do ściany wyłożony trumnami, w trójszeregu, podwieszonymi na hakach i lekko przechylonymi do przodu, żeby można było zajrzeć do środka. Przypominają gigantyczne puzderka na biżuterię. Większość jest lamowana pikowanym jedwabiem w bladych kolorach, od bieli poprzez róż z powrotem do szarości. Niektóre są z zewnątrz opancerzone, jak ciężarówki Brinka. Nasz człowiek przechodzi wzdłuż szeregu trumien, opisując każdy model, jego wady i zalety i podając ceny. Jego obowiązkiem jest zapewnić nam pełen wachlarz usług, nawet gdybyśmy byli największymi skąpcami na świecie. Drepczemy obok niego, słuchamy, czekamy, kiedy skończy. Robi co może, byśmy poczuli, że jeżeli nie kupimy trumny wybitej gąbką, żeby tacie było miękko, obitej z zewnątrz duraluminium przeciwko robactwu, to znaczy, że wcale swojego ojca nie kochamy. Joan patrzy na mnie. Nie wiem, co chciałaby usłyszeć z moich ust. Przepraszam, ale czy nie dysponują państwo czymś w rodzaju prostej sosnowej skrzyni? Patrzy w dół na swoje wyglansowane buty, potem na nas. Nie, najtańsza trumna, jaką dysponujemy, to ta, sosna, proszę pana, pomalowana na metaliczny szary kolor. Jej cena wynosi zaledwie sto dwadzieścia dwa dolary.
A czy coś stoi na przeszkodzie temu, żebym ja sam sporządził trumnę? Ojciec był stolarzem, ma wszelkie narzędzia, z pewnością potrafiłbym w dwa dni, no może nawet szybciej, sklecić skrzynkę, jaka by mu się podobała. Facet podnosi rękę, żeby osłonić kaszlnięcie, ale tak naprawdę skrzywienie albo oby uśmieszek. Obawiam się, że to niemożliwe, proszę pana. My odpowiadamy za pogrzeb, transport zwłok, ceremonię i złożenie do ziemi. W grę wchodzi reputacja zakładu. Nie możemy sobie na coś takiego pozwolić. Czuję, że jestem ordynarny, uparty. Może odgrywam się na śmierci? Joan ciągnie mnie za rękę ku drzwiom. Wystarczy, Jack, szepce. Dosyć zabawy. Wiesz, jaki tato jest. Nie życzyłby sobie niczego, co nie jest przyjęte. Nie ma mowy o żadnym hipisowskim pogrzebie. Odwraca się i podchodzi do faceta. Weźmiemy tamtą. Pokazuje tę pomalowaną na szary metaliczny kolor. Czy można zamówić niepomalowaną? Uśmiecha się przy tym i zagląda mu w oczy. Joan prawie zawsze zdobywa to, czego chce. Jest bardzo ładną kobietą. Kiedy się jest bratem, łatwo o tym zapomnieć. Naprawdę bardzo mi przykro, proszę pani, ale nie sądzę, żebyśmy mieli w magazynie niemalowane. A skoro państwo rezygnują z balsamowania, to no cóż, nie wolno długo zwlekać. A to kawał skurwysyna. Ale niełatwo speszyć Joan, która nadal się uśmiecha i kiwa głową. Dobrze, weźmiemy tamtą jak stoi, z farbą i ze wszystkim. Bierze mnie za rękę i idziemy za urzędnikiem z powrotem do biura. Kiedy wchodzimy na korytarz, zostaję trochę w tyle, żeby sobie obejrzeć którąś z sal. Na niewielkim podejście stoi trumna otoczona wazonami na kwiaty. Trumna podświetlona pośrednim światłem i małymi punktowcami. Jest otwarta. Spoczywa w niej stara dama, strojna w orchideę. Wokół unosi się zapach wosku i pasty do podłóg. Wybiegam i doganiam towarzystwo.